Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Czarownica. Tym razem będzie to długa historia. Noszę ją w sobie od pierwszego odcinka waszych prawdziwych opowieści z dreszczykiem, ale ciężko mi się było zebrać, bo jest rozbudowana. Raz już ją nawet napisałam, ale coś się stało, coś nie poszło, a ja nie mogłam już jej potem odnaleźć. Jestem pielęgniarką, od lat opiekuję się starszymi osobami w krajach niemieckojęzycznych. Ze względu na doświadczenie, wykształcenie i dobry język mogę przebierać w propozycjach pracy. Kryteriami są stan pacjenta, miejsce zamieszkania i nie ma co ukrywać, oferowane wynagrodzenie. Historia, którą tu opiszę, wydarzyła się w małej niemieckiej miejscowości. Moim pacjentem miał być pan Max. Miał 85 lat, ale właściwie bardziej potrzebował gosposi niż pielęgniarki. Zdecydowałam się na wyjazd, bo jeszcze nigdy nie byłam w tamtych stronach. Max okazał się wspaniałym facetem, polubiliśmy się od razu. Okazało się, że mamy podobne zainteresowania, czytamy te same książki i śmiejemy się z tych samych dowcipów. Max był wdowcem. Oprócz niego w dużym, wygodnym domu, położonym troszkę na uboczu, były jeszcze 3 koty i pies, labrador Gledo. Nie przepadam za kotami, bo jestem alergikiem uczulonym na kocią sierść, więc unikałam ich jak mogłam. Za to Gledo pokochałam od razu. Koty jak to koty, kiedy zauważyły, że nie zamierzam się z nimi przyjaźnić, demonstracyjnie mnie ignorowały, co bardzo mnie cieszyło. Z Gledo było inaczej. Max wyzywał go od zdrajców, bo pies słuchał tylko mnie, a nie swojego pana. Gledo był naprawdę słodki. Codziennie rano cierpliwie czekał pod moimi drzwiami i witał mnie, merdając ogonem. Max był naprawdę świetnym, bardzo inteligentnym facetem, ale niestety miał jedną wielką wadę – pił. Po alkoholu nie był agresywny, raczej nudny i marudny. Codziennie po kolacji szedł do barku i nalewał sobie drinka. Początkowo próbowałam z tym walczyć, bo brał leki, które wchodziły w interakcję z alkoholem. Ale po rozmowie z synem, który był lekarzem, ale mieszkał na drugim końcu Niemiec, spasowałam. Ma robić co chce, nie jest ubezwłasnowolniony. Max najwyraźniej potrzebował jakoś tłumaczyć swoją słabość, bo zawsze wymyślał okazję do picia, a to rocznica obrony pracy dyplomowej, a to rocznica zakupu pierwszego motocykla, wydania jego pierwszej książki i tym podobne.
Ja po pewnym czasie, kiedy tylko widziałam, że kieruje się w stronę barku i zaczyna dzisiaj mija x lat, demonstracyjnie zatykałam sobie uszy i wychodziłam do swojego pokoju, który mieścił się koło kuchni na dole. Max i jego menażeria spali na górze. Zwykle czekałam, aż usłyszę, jak pijany Max idzie do siebie i dopiero wtedy gasiłam wszystkie światła. Robiłam ostatni obchód całego domu. Ale bywało i tak, że nie czekając na koniec imprezy, zamykałam dom i szłam spać. Pewnego razu Max powiedział: a wiesz, moja mama była czarownicą. Wybuchłam śmiechem. Max, ty inżynier, konstruktor, umysł ścisły, a mówisz takie bzdury. Autor zbioru zadań i rozpraw naukowych, opowiadasz mi o czarownicach? Ale Max całkowicie poważnie, nawet trochę zakłopotany, trochę jakby zawstydzony, mówi dalej. Tak, wiem, że to głupio brzmi, ale ona naprawdę była czarownicą. Zapytałam wtedy, na czym polegały niby te jej czary? Max nadal śmiertelnie poważnie mówił. A to było dużo rzeczy. Na przykład w czasie wojny, ja byłem wtedy dzieckiem, mieszkaliśmy w Norymberdze i jak zaczynały się naloty, to wszyscy sąsiedzi biegli tam, gdzie schowała się moja mama. I naprawdę, chociaż wokół spadały bomby, ten dom, który wybrała moja mama, zawsze ocalał. Albo inny dowód. Tu, na tej ścianie, wisiał jej portret i moja żona dziwnie bała się tego portretu. Miała wrażenie, że jest cały czas obserwowana, aż wreszcie kazała go wynieść na strych. Jeszcze tam jest. Chcesz, to możesz go zobaczyć. Wzruszyłam ramionami. Też mi dowody. Mało która synowa lubi teściową. A co do nalotów, to z tego co wiem, na Norymbergę nie były aż tak intensywne. W Warszawie trudniej by jej było tak czarować, dodałam złośliwie. To nie czary, a statystyka. Ty jako umysł ścisły powinieneś wiedzieć to lepiej ode mnie. Maxa najwyraźniej rozczarował mój brak wiary, nie kontynuował tematu, choć wyraźnie widziałam, że chce coś dodać. Ja lekceważąco machnęłam ręką i wróciłam do swoich zajęć. Niedługo później na własnej skórze przekonałam się, że jego mama była czarownicą. A było to tak. Pewnego wieczora po kolacji Max jak zwykle skierował swoje kroki do barku. Słuchaj, mówi, dziś jest naprawdę wyjątkowy dzień. Nie słuchałam, jaka to znów wyjątkowa okazja, tylko tradycyjnie zatkałam sobie uszy i wyszłam. Około 22 usłyszałam rumor na schodach, a kiedy wybiegłam, zobaczyłam Maxa. Trzymał się za głowę, a z pomiędzy palców ciekła czerwona struga. Natychmiast opatrzyłam ranę, nie była głęboka, nie wyglądała groźnie, ale Max brał leki na rozrzedzenie krwi, więc było ostro. Jedziemy do szpitala, zadysponowałam. Max oczywiście zaprotestował. Wiedziałam, że jest pijany, było mu głupio, ale ja nie zamierzałam dyskutować. Szybko do samochodu.
Nieszczęśliwy Max kazał mi obiecać, że jak go lekarz obejrzy, to wrócimy do domu. Nie zostawisz mnie tam? Dopytywał. Nie zostawię. Skłamałam, bo chciałam mu dać nauczkę. Tak jak myślałam, rana nie była groźna i po opatrzeniu lekarz pozwolił nam na to, żebyśmy wrócili do domu. A wtedy ja z pełną premedytacją powiedziałam: panie doktorze, ja tego nie widziałam, ale rumor był głośny. Może być tam lekkie wstrząśnienie mózgu. Myślę, że dobrze byłoby go zostawić na noc na obserwacji. Gdyby wzrok mógł zrobić krzywdę, to nawet fakt, że byliśmy na pogotowiu, nie uratowałby mnie. Lekarz przyznał mi rację, a ja spokojnie, czując wzrok Maxa na plecach, odeszłam. Do domu wróciłam o 23:30. Obeszłam cały dom, pospuszczałam żaluzje, pogasiłam światła i poszłam do siebie. Zadzwoniłam do męża i zaczęłam opowiadać, co mi się przytrafiło. Wtedy usłyszałam szczekanie Gleda pod moimi drzwiami. Zaciekawiona otworzyłam je, a wtedy z impetem wpadły do pokoju wszystkie trzy koty i Gledo. Odruchowo zamknęłam drzwi na klucz. Dopiero po chwili dotarło do mnie, że muszę natychmiast wygonić koty, bo zacznę kichać i smarkać, ale one nie dawały się złapać. Wlazły pod łóżko i prychały, kiedy próbowałam je stamtąd wyciągnąć. Na dodatek Gledo najwyraźniej warczał na drzwi. Złapałam za telefon i znów zadzwoniłam do męża. On, kiedy opowiedziałam mu sytuację, powiedział: słuchaj, ktoś najwyraźniej jest w domu, ktoś się włamał, jak byłaś w szpitalu, dzwoń na policję. Zdenerwowałam się jeszcze bardziej. No i co powiem, że mi koty do pokoju wlazły? Zresztą we wsi nie ma komisariatu, przyjechaliby z Hanoweru po to, żeby koty z pokoju wyrzucić? Od razu i mnie wywieźliby do szpitala, ale na inny oddział niż Maxa. No i mąż przyznał mi rację. Coraz bardziej roztrzęsiona, z jednym uchem przy telefonie, a drugim przy drzwiach, nadsłuchiwałam. Postanowiłam, że jak tylko usłyszę coś podejrzanego, natychmiast zadzwonię na policję. Ale w całym domu panowała cisza. Znałam dobrze ten dom, był bezpieczny. W piwnicznych oknach były solidne kraty. Drzwi miały zabezpieczenia. Owszem, stał trochę na uboczu, ale widać było wieś. I nagle serce mi stanęło. Usłyszałam męski głos w kuchni za ścianą. Rozłącz się, ktoś jest w moim domu, dzwonię na policję, krzyczałam do męża. Czekaj, a może to Max uciekł ze szpitala i wrócił taksówką? Mąż nie tracił zimnej krwi. Wsłuchałam się, ale po chwili usłyszałam muzykę.
We wsi na kościelnej wieży biła północ, a w kuchni grała znana mi muzyka. Wtedy zrozumiałam wszystko. Max na pewno nastawił budzik w starym radiu, którego słuchałam, gotując obiady. Teraz najwyraźniej leciał motyw, który wybrzmiewał co godzinę po wiadomościach. Uspokoiłam męża. Wszystko jasne. Max na pewno bał się, że popije za ostro i choć nigdy wcześniej tego nie robił, tym razem nastawił sobie budzik w radiu. Ten męski głos to pewnie spiker czytał wiadomości. Przez chwilę jeszcze nasłuchiwałam, wszystko mi się zgadzało i powoli zaczęłam się uspokajać. Tym bardziej, że pies też się uspokoił, przestał warczeć, koty wyraźnie przysypiały. Zdecydowałam się wyjść z pokoju, powiedziałam odważnie do męża. Idę, nie rozłączaj się. Jakbym krzyknęła, to dzwoń na policję, adres znasz. I wyszłam. Dom wyglądał tak jak zawsze. Obeszłam go, wyłączyłam radio w kuchni, wygoniłam koty z pokoju. Chwilę jeszcze porozmawiałam z mężem i próbowałam spać. I choć już do rana nic się nie działo, jakoś nie bardzo mi to wychodziło. Miałam koszmary, widziałam jakieś cienie. Budziłam się co chwila, ale po takich emocjach to chyba nic dziwnego. Rano pojechałam po Maxa do szpitala. Kiedy weszliśmy do auta, od razu zaczęłam krzyczeć. Oczy miałam czerwone, opuchnięte po kotach. Zagroziłam, że jeśli jeszcze raz będzie pił, to ja zrywam umowę i wyjeżdżam. Mówiłam, że zwierzęta pogłupiały, jak zobaczyły, że pana nie ma w domu. A już numer z radiem to było przegięcie, o mało ze strachu nie umarłam. Max przez całą drogę siedział w milczeniu. Nie wiedziałam, czy jest mu głupio, czy jest trochę obrażony za to, że go zostawiłam w szpitalu. Pewnie jedno i drugie. W domu poszłam do kuchni zrobić kawę. Po chwili wszedł Max. W ręce trzymał jakiś papier. Poprosił, żebym usiadła i zaczął cicho mówić. Przepraszam cię za wczoraj. Chciałem cię jakoś przygotować, ale wiesz, jak wyszło. Dlatego nie chciałem zostać w szpitalu. To dziwne zachowanie zwierząt było spowodowane tym, że ona, moja matka, tu była. Zerwałam się. No takiego głupiego tłumaczenia się to jeszcze nie słyszałam. Ale Max cierpliwie dał mi się wyzłościć i kontynuował. Mówię ci, ona tu była. Zwierzęta nieraz były same, a nie zachowywały się tak. Widziałaś wcześniej, żeby Goledo warczał? Patrz tu, podał mi papier. Wczoraj była 40. rocznica śmierci mojej mamy i ona tu przyszła. Spojrzałam na papier. To był akt zgonu. Rzeczywiście data się zgadzała. Odeszła równo 40 lat temu. Przyznaję, że ciarki przeszły mi po plecach. Max widział, że zbladłam, powoli wstał i będąc już w drzwiach powiedział: ja wiem, że ciężko w to uwierzyć. Ja też potrzebowałem dużo czasu, żeby pogodzić się z tym, choć nadal tego nie rozumiem.
Przychodzi co roku w rocznicę swojej śmierci. Kilka razy ją nawet widziałem, to znaczy jej cień. Ona naprawdę była czarownicą. I dodał, a to radio nie ma funkcji budzika. Małgorzata. Nocny powrót do domu. Mam na imię Czarek. Postanowiłem podzielić się moją historią. Zazwyczaj nikomu o niej nie opowiadam, bo ludzie braliby mnie już kompletnie za świra. A więc około 20 lat temu, miałem wtedy jakieś 19-20 lat, moja dziewczyna mieszkała w malutkiej mieścinie oddalonej od mojej miejscowości o parę kilometrów. Droga do niej to asfaltowy odcinek głównie przez las, a mieszkamy ogólnie w miejscu zalesionym z dużą ilością jezior. Lubuskie to takie małe Mazury. Często zostawałem na noc u dziewczyny lub wracałem pieszo albo rowerem, stopem, czym się dało, późną nocą. To był piękny okres mojego życia, zaraz po szkole. Dużo wolnego, brak pracy i większych obowiązków. Dni spędzałem z dziewczyną na jeziorze. Weekendy na imprezach, bez hamulców, spanie po piwnicach, altankach czy wdrapywanie się przez okno i spanie u boku ukochanej, bez zgody i wiedzy jej rodziny. Takie nieodpowiedzialne korzystanie z wolności i życia. Któregoś weekendu po takich imprezach zdecydowałem się nie zostawać u dziewczyny, a wrócić nocą do domu, co zdarzało mi się często. Na przykład jeśli z jakiegoś powodu miałem być na następny dzień w domu. Droga asfaltowa o takiej porze była słabo uczęszczana i prowadziła przez las. Praktycznie nie mogłem spotkać ani jednego auta. Więc idę taki przemęczony imprezowaniem i różnymi środkami, których wtedy w moim życiu było sporo, aczkolwiek przypominam, że zawsze miałem twardą głowę i myślałem logicznie. Byłem młody, w sile wieku. A więc do sedna. Idę tą drogą, jest środek nocy, kompletna ciemność. Idę sobie spacerkiem, w głowie szumi, zero stresu, strachu, choć to środek lasu. Idę już z kilometr i w oddali dostrzegam jakąś jasną postać, siedzącą na środku drogi. Grubo po północy, droga nieoświetlona, przyświecał mi jedynie księżyc, a parędziesiąt metrów ode mnie dostrzegam zarys sylwetki. Postać siedzącą na środku po turecku, odwróconą do mnie plecami. Pomyślałem, no ładnie, to nieźle ktoś zaszalał. Może wracał z imprezy kompletnie pijany i czeka na samochód, więc idę sobie bez stresu, ale z zaciekawieniem. Powoli zbliżam się do tej postaci, która nie wydaje żadnych dźwięków. Nic się nie rusza, a że jest kompletnie ciemno, to widzę jedynie szaro-jasno-białą sylwetkę.
Podchodzę coraz bliżej, coś mówię, ale zero reakcji, więc pomyślałem, że ta osoba śpi. Powoli łapię ją za ramię, żeby obudzić czy ocucić i zapytać się, czemu tutaj tak siedzi. W momencie, kiedy moja ręka powinna dotknąć ramienia tej postaci, ona nagle znika. Kompletnie się rozpłynęła. Myślę sobie, o co chodzi, czy zaczynam tracić zmysły? Zatrzymałem się, przetarłem oczy ze zdziwienia. Zacząłem się rozglądać wokół siebie i zauważyłem kolejną postać, tym razem leżącą obok drogi tak na uboczu, w takim jakby naturalnym kanale, trochę niżej od drogi, na równi z lasem. Więc schodzę z drogi, wchodzę na trawnik, jakieś niskie krzaki, aby zaczepić tę osobę i zapytać, czy nie potrzebuje pomocy. Tak leżeć w środku nocy przy lesie w totalnej ciemności to nie najlepsze miejsce. I sytuacja się powtarza. Kiedy sięgałem dłonią, postać nagle zniknęła. Byłem zszokowany, wyszedłem z tych zarośli, wszedłem na drogę i stwierdziłem, że coś złego się ze mną dzieje i najlepiej będzie, jak zwyczajnie przyspieszę kroku i pójdę do domu. Na drugi dzień sporo o tym myślałem, ale odebrałem to jako znak, że ten silny chłopak, któremu nic złego nie może się przydarzyć, chyba musi przystopować z imprezami i używkami, że to do mnie niepodobne, żebym tracił zmysły. Nikomu o tym nie mówiłem. Czas przyjemnie mijał, dziewczyna, wolność imprezy, lekkość życia bez zobowiązań. Już prawie o tym zapomniałem, gdy na którejś z imprez trochę rozwiązały nam się języki i opowiedziałem znajomym z tej miejscowości, co mnie spotkało, śmiejąc się trochę z siebie i traktując to z przymrużeniem oka. Trochę się zdziwiłem, że akurat moich znajomych to jakoś nie śmieszyło. Wręcz podejrzliwie na mnie zerkali. Jakież było moje zdziwienie, kiedy powiedzieli mi, że na tym odcinku drogi jakiś czas temu był wypadek. Dwie osoby straciły życie na miejscu, jeden przeżył. Moje ciało przeszły wtedy ciarki. Już nigdy nie wracałem tamtędy samotnie nocą, a w dzień zauważyłem mniej więcej w tamtym miejscu krzyż na drzewie, upamiętniający to, co się stało. Czarek. I jeszcze historia z komentarzy. Wujek we śnie. Muszę się cofnąć o 2 tygodnie, czyli mniej więcej do początku sierpnia tego roku. Miałam sen, w którym przyszli do mnie zmarli już członkowie mojej rodziny. Niby nic, bo czasami mi się śnią. Jednak kilka dni później ponownie przyszli do mnie we śnie i na ich czele, że tak to ujmę, stał mój wujek, który odszedł z powodu sepsy. Nie wiedziałam, o co im chodzi, jaki przekaz mi dają. Wszystko stało się jasne dobę później.
Wstaliśmy z mężem bardzo wcześnie, gdyż był środek tygodnia i trzeba było szykować się do pracy. Przed zakończeniem pracy mąż do mnie zadzwonił, że jego babcia trafiła do szpitala z okropnym bólem brzucha. Podobno uskarżała się na niego już od dobrej doby, a w nocy dodatkowo się przewróciła, wracając z toalety do łóżka. Napomknę, iż babcia ma 91 lat. Sezon letni spędza na swojej ukochanej działce już od ponad 40 lat. Nie byliśmy przekonani, aby i w tym roku tam przebywała, ponieważ miała już problem z poruszaniem się, ale postawiła na swoim. Bardzo często była przez całą rodzinę odwiedzana w formie takiej kontroli jej stanu zdrowia, przywiezienia drobnych zakupów i gotowych posiłków, które gotowała babci jej córka, a moja teściowa. Na miejscu też mamy rodzinę, jak i starych znajomych, którzy do babci często zaglądali. Byliśmy również z babcią w stałym kontakcie telefonicznym. I nagle coś się stało, coś, czego nikt nie zauważył. Babcia została w szpitalu na obserwacji, ale w nocy zaczęło się dziać coś bardzo złego. Nadal bardzo mocno bolał ją brzuch i zaczęła jej spadać saturacja i tym podobne. W rezultacie w nocy babcia została przewieziona na salę operacyjną i okazało się, że ma pękniętą dwunastnicę. Do tego ostro rozwinięty już stan zapalenia otrzewnej oraz sepsa. Lekarka prowadząca i operująca babcię oznajmiła nam, że nocny upadek nie przyczynił się do tego stanu babci, ale inny uraz, który miał miejsce minimum 4 dni przed jej przywiezieniem do szpitala. Świadczy o tym głęboko rozwinięty stan zapalny. Niestety nasza przekochana babunia, walcząc dzielnie przez 3 doby, odeszła 13 sierpnia. I wtedy zrozumiałam, dlaczego we śnie przyszedł mój wujek, który odszedł na sepsę. Rozumiem już sen z odwiedzinami zmarłych członków rodziny. Sny, kochani, mówią nam bardzo dużo i wierzę, bo wiem po sobie, że wielu z was tak ma, tylko nie każdy potrafi je odpowiednio zinterpretować. Gdyby tak było, potrafiłabym być może uratować babunię. Wiem jednak, że czeka do swojego pogrzebu, aby sprawdzić, czy wszystko zrobimy wedle jej życzenia. Przekochany z niej uparciuch i perfekcjonistka, ale również lub przede wszystkim cudowna osoba o wielkim sercu, dbająca zawsze o wszystkich wokoło, kochająca i przygarniająca zwierzaki, które zawsze dokarmiała. I tutaj pojawiła się moja wczorajsza, nadzwyczaj dziwna sytuacja. W okresie letnim również i ja z mężem mieszkamy na swojej działce. W zeszłym roku przybłąkał się do nas kot i został z nami po dzień dzisiejszy. Mieszka na działce tak jak wiele innych cudownych stworzeń. W tym roku dołączył do grona jeż. Od czasu do czasu coś mu dam do zjedzenia, gdy się pojawia. Mąż mnie strofuje z obawy, że zrobimy mu tym krzywdę.
Przyszedł wczoraj wieczorem. Spostrzegłam go po tym, jak dałam kotu jego porcję z saszetki. Stoję i myślę, co mam zrobić. Odwróciłam się do kota, aby zapytać, czy się podzieli z jeżykiem. A tu widzę, jak jego połowa porcji z miski jest wyrzucona na podłogę. Kot siedzi z wielkimi oczyma i tylko łypie raz na mnie, raz na to jedzenie. Było widać ewidentnie, jakby ktoś łyżką oddzielił tę część porcji, ponieważ znajdująca się w karmie galaretka była nienaruszona. Czyżby babunia podzieliła rację, zanim zdążyłam to zrobić ja? Julka. Kochani, dziękuję wam z całego serca za te opowieści. Wy wiecie, że ja je uwielbiam, ale dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, powtórzę może coś, o czym mówię bardzo często. Ja nie weryfikuję tych historii. To, czy wydają się one wam prawdziwe, wiecie tylko wy sami. Ja ich nie sprawdzam i nie mam też żadnego dojścia do tego drugiego świata, aby sprawdzić, co z tego, o czym mówimy, jest prawdą, a co być może naszymi przekonaniami, odczuciami, więc oczywiście zachowajcie proszę pewien dystans. Ale myślę, że też nie o to tu chodzi, żeby wszystko dokładnie udowodnić. Jeśli ktoś nie wierzy, to mam nadzieję, że miło mu się słucha takich emocjonujących historii, które może potraktować jako takie bajki dla dorosłych. A jeśli w to wierzycie, to mam nadzieję, że dają wam one otuchę. I nadzieję, że jest gdzieś ktoś, coś lepszego. Kochani, jeżeli wam przytrafiło się coś ciekawego, niezwykłego, o czym chcielibyście opowiedzieć, to piszcie proszę na adres szepthanka@gmail.com. Buziaki!